Witam serdecznie. W Paryżu Uber oferuje rowery elektryczne Jump oraz hulajnogi elektryczne również Jump. Jest tego bardzo dużo w ofercie. Są też lajmy znane z warszawskich ulic. Taki rower elektryczny łatwo się bierze poprzez zeskanowanie kodu aplikacją Ubera i możemy sobie jeździć. Maksymalnie jeden kurs to jest 30 minut. A koszty w Paryżu to jest 15 eurocentów. Ograniczenia prędkości to 25 km dla roweru i 20 dla hulajnogi. 15 centów, czyli 65 groszy za minutę i 4,50, no 4,30 euro za odblokowanie takiego roweru. Pamiętajmy, że są to stawki europejskie, paryskie. Oczywiście strefy, gdzie można zostawić, a jak źle zostawimy, to płacimy karne 50 euro. Możemy również wykupić abonament 20 zł, 22 zł miesięcznie i wtedy mamy 10 minut dziennie za darmo. Fajne stawki, ale no tak średnio widzę, żeby to ludzie z tego korzystali. Jest to w Paryżu dostępne, w Berlinie oraz w Ameryce. Ogólnie to nawet stacje do ładowania samochodów elektrycznych są bardzo poniszczone. Widać, Francuzi jeszcze może nie dorośli do tego, żeby mieć dużo elektrycznych rzeczy. Rowery się walają, pozostawiane oczywiście jak hulajnogi w najróżniejszych miejscach, bardzo poobtukiwane, a jak widać nawet reklamy nie ma. Coś mi się wydaje, że Uber na tym nie zarabia i nie planuje na razie rozszerzenia działalności na pozostałe kraje. A będąc już w Paryżu, można skorzystać z oferty i zobaczyć, jak to działa. Rower jak rower.